Dzień dobry Państwu, Tomasz Sikora, doradca techniczny Pronutiva, firma U P L Polska. Mamy dzisiaj dwudziestego piątego kwietnia, znajdujemy się w kwaterze Rydiona Prince'a w gospodarstwie państwa Grażyny i Marka Gasińskich w Kozłowie Nowym koło Sochaczewa. Jak widzimy, jesteśmy już pod koniec kwitnienia, zaczęła się faza opadania płatków. W dniu wczorajszym mieliśmy idealne warunki temperaturowe do zastosowania giberelin właśnie pod kątem lepszego zawiązania w odmianach diploidalnych. No niewielu udało się ten zabieg zrobić. No dzisiaj mamy taką temperaturę na pograniczu stosowania właśnie tych regulatorów wzrostu. Wyszło słońce, ale mamy warunki dosyć wietrzne, co na chwilę obecną. Do dnia dzisiejszego tak wstrzymaliśmy się z zakomunikowaniem, żeby zastosować odpowiednią strategię ochrony przed właśnie przymrozkami, które najprawdopodobniej się sprawdzą i przyjdą z nocy z soboty na niedzielę i z niedzieli na poniedziałek. Zobaczymy, czy rzeczywiście ten scenariusz się sprawdzi, jak długo będą się otrzymywały i oczywiście na jakim poziomie te przymrozki będą, to się wszystko okaże. Zaznaczę, że właśnie te przymrozki mogą największe, czy, czy nawet też wyższe spadki temperatur poniżej zera dotknąć przede wszystkim centrum właśnie kraju. Jakie, jakie rozwiązania tutaj na tą chwilę? Więc jeśli by była jeszcze poprawa pogody, uspokoiłby się wiatr i, i troszeczkę wzrosłaby ta temperatura, moglibyśmy zastosować właśnie, kto nie wykonał tego zabiegu, na lepsze wiązanie właśnie w odmianach jabłoni, odmianach diploidalnych, czyli Jonagold Sporty, Mutsu, Boskop czy Ligol, ale też inne właśnie zabiegu giberelinowego, który zabezpieczy nam również nasze drzewa właśnie przed tymi nadchodzącymi spadkami temperatur, nad tymi przymrozkami. I tutaj zalecamy zastosowanie preparatu e, regulatorów wzrostu zawierającego giberelinę G A cztery plus siedem, Regulex dziesięć S G. Jeśli chodzi o jabłonie, to zalecana dawka tego preparatu to trzydzieści do pięćdziesięciu gram preparatu na hektar, a w przypadku gruszy pięćdziesiąt gram do siedemdziesięciu gram na hektar.
Możemy również zastosować inny preparat zawierający giberelinę G A cztery plus siedem i dodatkowo sześć benzyloadeninę w swoim składzie. Jest to preparat Promalin. I tutaj jednakowe zalecenia, jeśli chodzi o jabłoń i gruszę, to jest od zero przecinek dwadzieścia pięć litra do zero przecinek trzy litra na hektar tego regulatora wzrostu. Oczywiście przed przymrozkami możemy zastosować nie później jak dziesięć dwanaście godzin przed wysto-, przed spodziewanym przymrozkiem biostymulator roślinny, preparat Asahi S L i tutaj dawkujemy od zero przecinek pięć do zero przecinek sześć. Możemy łączyć go również z innym stymulatorem wzrostu roślinnym zawierającym algi morskie i mikroelementy. Jest to biostymulator B M Start. Jeśli decydujemy się wykonać mieszaninę obydwu tych preparatów, Asahi w dawce zero przecinek pięć litra na hektar plus półtora litra preparatu B M Start. I tutaj takie, takie zabezpieczenie mamy przed przymrozkiem. Wspomnę, że w tej fazie właśnie koniec kwitnienia, opadanie płatków, jeśli chodzi o drzewa ziarnkowe, jabłoń i grusze, spadki temperatur na minusie, więc rzędu minus dwa i dwa stopnia Celsjusza przyczyniają się do utraty dziesięć procent plonu. Natomiast jeśli scenariusz by się sprawdził i byśmy mieli przymrozek, a nawet mróz rzędu już około czterech stopni na minusie, możemy, możemy spodziewać się, że te straty wyniosą nawet do dziewięćdziesięciu procent. Więc możemy w przypadku jabłoni czy grusz mieć straty ilościowe, ale oczywiście przymrozki wpłyną nam na pogorszenie kwestii jakościowej. Mogą wystąpić później w tej fazie właśnie charakterystyczne uszkodzenia pomrozowe w formie tak zwanych fajek na zawiązkach. Dodatkowo, jeśli przymrozek będzie długo się otrzymy-, utrzymywał, w tej fazie właśnie możemy doświadczyć ordzawień. Dodatkowo owoce mogą być również niewyrośnięte i mieć pękania w gnieździe przyszypułowym. Drodzy Państwo, te zalecenia, o których mówiłem, czyli zastosowanie giberelin, preparatu Regulex dziesięć S G czy Promalinu, było odnośnie temperatur minimalnych i rosnących. Temperatura minimalna do stosowania obydwu tych preparatów to jest minimum piętnaście szesnaście stopni. Natomiast po przymrozku stosujemy giberelinę, kiedy możliwy, mamy możliwość wjechania do sadu i temperatura może, może być koło dziesięciu stopni, a dokładnie siedem osiem stopni. W tym momencie zastosowanie obydwu preparatów, preparatów Regulex dziesięć S G i Promalin jest niezbędne, ale bardzo istotną rzeczą jest jak najszybsze wykonanie zabiegu do dwudziestu czterech godzin, ale mamy jeszcze czas, jeśli nie będzie warunków, nawet do czterdziestu ośmiu godzin po wystąpieniu przymrozku. Te regulatory wzrostu zastosowane na jabłoni czy gruszy w tym momencie bardzo dużo pomogą zredukować straty pomrozowe i mamy tutaj działanie właśnie tych preparatów pod kątem takim ratunkowym.